Wiesz, co w tym wszystkim jest najgorsze? Że ja się, przyjacielu, cieszę. Już dawno chciałem ją zostawić. Ale depresję miała. Bałem się, że coś sobie zrobi, rozumiesz?
No tak.
A jak jeszcze ją z tej pracy zwolnili, nie potrafiłem wtedy odejść. Kiedy się dowiedziałem, że ją zabili, poczułem się wolny, rozumiesz? Jakby mi ktoś kulę od nogi odczepił. Myślisz, że jestem obrzydliwy?
Myślę, że powinniśmy porozmawiać na komisariacie.
Zjeżdżaj stąd, paniusiu, i zabieraj swoją koleżankę.
Ale...
Las to nie jest miejsce dla takich samotnych kobiet. Można łatwo zbłądzić. No, jazda stąd!
Dobrze, dobrze. Do?
Panie władzo,
No. Ale ja cię stąd słyszę, daj.
mam prośbę. Zabierzcie mnie na dołek. Przespałbym się trochę, zmęczony jestem okrutnie.
No dobra, ze mną jak z dzieckiem, mówisz, masz, to ładuj się do środka. Tylko na główkę uważaj, tak? Żebyś nie wypadł. I tam sobie porozmawiamy potem jeszcze, dobrze? Dobrze, Tomciu. Nóżkę schowaj.